Mam przyjemność rozmawiać z przyszłą prelegentką Forum IAB 2013, Natalią Kuczą, która jest Strategic Plannerem w OS3. Witam Cię.
Witam serdecznie.
Podczas swojej prelekcji będziesz mówiła o nowej normalności i trendach konsumenckich. Powiedz nam, co to jest ta nowa normalność?
Jak możemy łatwo zauważyć, rynek bardzo dynamicznie się zmienia. Równie szybko zmieniają się potrzeby naszych konsumentów, ale niestety z mojej analizy wynika, że marketing zostaje troszkę w tyle i zmienia się o wiele wolniej niż ewoluuje rynek. Tak naprawdę cały czas pokutuje podział na kampanie online i offline, podczas gdy w świecie, który tak naprawdę jest światem hybrydowym, taki podział utrudnia nam skuteczną pracę i nie powinniśmy de facto myśleć kanałami online, offline, ale skupić się na potrzebach konsumenta. Dodatkowo cały czas dzielimy media na stare media i nowe media, zapominając, że tak naprawdę mamy już konsumentów, którzy nie tylko nie wyobrażają sobie świata bez internetu, ale już nawet nie znali świata, w którym nie było internetu. Tak więc podsumowując, ta nowa normalność to chociażby fakt, że użytkownicy Kickstartera, największej platformy crowdfundingowej na świecie, w ostatnim roku przeznaczyli więcej pieniędzy na wspieranie młodych talentów niż amerykański Fundusz na Rzecz Sztuki. Tak więc tak naprawdę nowa normalność to nowi konsumenci, nowe potrzeby, nowe zachowania i nowe ich nawyki. I na moim wystąpieniu postaram się przybliżyć świat tego nowego konsumenta, jego nowej normalności i odpowiedzieć sobie na pytanie, jak do niego mówić, aby w ogóle chciał nas słuchać.
Jeśli chodzi o trendy konsumenckie, właśnie na rynku jest ich sporo i firmy nie zawsze wiedzą, jak wybrać odpowiednie dla swojej kampanii, dla swojego profilu.
W mojej analizie będę proponowała zupełnie inne rozwiązanie. Właśnie o trendach bardzo dużo się mówi. Tak naprawdę co roku dochodzą nowe trendy. Każdy trend ma swój kontrtrend, jest tego całkiem sporo, a tak naprawdę mało kto zastanawia się, jakie są powody, jakie są przyczyny ukształtowania się trendów i że właśnie te trendy, a nie inne zyskują na znaczeniu, a inne tak naprawdę zanikają. Dlatego na mojej konferencji, na moim wystąpieniu pokażę, zanim pokażę, jacy są de facto dzisiejsi konsumenci, chciałabym przejść do tego i odpowiedzieć sobie na pytanie, co tak naprawdę ich ukształtowało. I to będzie również dla mnie priorytetem.
A czy tak naprawdę ci konsumenci zdają sobie sprawę z tych trendów? Czy oni są świadomi tego i czy jeśli nie są świadomi trendów, za jakimi podążają, czy to im zagraża w jakiś sposób?
To znaczy, z mojej analizy nie jest to de facto istotne, tak więc na tym zupełnie nie będę się skupiała.
Więc powiedz nam jeszcze, co zainspirowało Cię do tego typu przemyśleń, że właśnie na ten temat chcesz mówić.
Tak naprawdę dwa elementy. Po pierwsze kryzys. Od 2008 roku mówimy o nim bardzo dużo, ale też w bardzo negatywnym świetle, zapominając o tych pozytywnych aspektach, jak kryzys wpłynął na ukształtowanie nowego, świadomego konsumenta, na jego nawyki zakupowe, jak również fakt, że poprzez kryzys firmy zmniejszają wydatki na kampanie reklamowe, a być może nie powinny, ponieważ jest to okres, w którym właśnie konsumenci oczekują więcej. To jest pierwszy obszar, który uznałam za istotny, który warto rozwinąć. I druga rzecz to fakt, że chociaż będę mówiła o trendach w zmieniającym się świecie, to cały czas pozostaje jedno niezmienne pytanie, które wszyscy sobie zadają. Jak budować silne marki? Cena, jakość naszych produktów, nawet silna marka już nie wystarczą, aby skutecznie wyróżnić się dzisiaj na rynku. Dlatego na moim wystąpieniu chciałabym przedstawić rozwiązania, jak dzisiaj marki skutecznie powinny działać, co powinny robić, aby skutecznie wyróżnić się na rynku, czy innymi słowy, jak mówić do dzisiejszych zmienionych konsumentów w nowej, zmienionej rzeczywistości, aby chcieli słuchać. Dlatego serdecznie zapraszam Państwa na moje wystąpienie.
Czekamy z niecierpliwością i zapraszamy 5-6 czerwca Forum IAB Złote Tarasy. Dziękuję.
Dziękuję.